Salut, moi c'est Simon, j'espère que vous allez bien. Witam na francuskim. Nie wiem, czy wiedzieliście, jak nazywa się po francusku ta postać. Pewnie kojarzycie po polsku. Carlo le Calmar. Cała kreskówka nazywa się Bob l'Éponge, czyli Bob Gąbka. A mówię o tym dlatego, że jeden z obrazków, który dzisiaj będziemy przerabiać, właśnie pochodzi, czy tam nawiązuje do tej kreskówki. No ale oczywiście nie będzie to jedyne, o czym dzisiaj będziemy mówić. Garść różnych obrazków, które bierzemy jako podstawa do naszej dzisiejszej nauki. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Zapraszam. Zaczynamy od obrazka nawiązującego do innej animacji, do innego filmu animowanego i czytamy. Je payais 2,99 euros pour supprimer les pubs. Moi, enlève le Wi-Fi. Je. I mamy minę. Je czytamy właśnie w ten sposób, bo mamy połączenie liter EU, po których nie ma już słyszalnej spółgłoski. Tak to mogliśmy kojarzyć, a chyba łatwiej to zapamiętać na podobnym słowie l'heure, które to z kolei czytamy mocno, właśnie dlatego, że tam jeszcze mamy R. Tutaj nie ma już nic później, dlatego krótko je. Zostając w temacie wymowy co do tego typu liczb, czyli jakiś kwot na przykład, to tam, gdzie mamy przecinek, najlepiej powiedzieć virgule, czyli dosłownie przecinek. I nie zdziwcie się, że Francuzi skleją ten liczebnik ze słowem euro, czyli euro. To jest zgodne z zasadami, których się uczyliśmy. Na przykład 2 euros mamy przejście, liaison, ale na przykład 9 euros. Tu z kolei mamy to, co nazywaliśmy łańcuchem, czyli osobno słyszymy f w słowie neuf, ale tutaj przechodzi ono dalej, 9 euros. Pamiętajcie o tym, że literkę U czytamy miękko, pub, a nie pup. Ok, co to znaczy je? To znaczy gra. No i moglibyście zapytać, czemu nie ma tutaj rodzajnika, czemu nie le jeu na przykład. Skojarzcie, że możemy pominąć rodzajnik, kiedy mamy równoważnik zdania. Tak jak to jeszcze na tym obrazku widzicie. Znaku ostrzegającym w kawiarni, escalier dangereux, marche irrégulière, niebezpieczne schody, nieregularne stopnie. Nie ma tam czasownika, czy tam orzeczenia, tak to się oficjalnie powinno powiedzieć. Brakuje tej czynności, nie mówimy na przykład schody są niebezpieczne, tylko krótko, niebezpieczne schody. Tak jakbyśmy wymieniali od pauz to, co trzeba, to na co trzeba uważać, albo co trzeba wziąć i tak dalej. Koniecznie musicie znać słowo supprimer, znaczy to usuwać i od razu zapamiętajmy, że usuwamy coś, Komuś. Tak jak zawsze to robimy, czyli to coś pojawia się od razu. Gdybyście na przykład chcieli powiedzieć usuwać ząb mojemu koledze, no to wiecie, że od razu mówicie ząb, a po słowie a mówicie mój kolega. No i mieliśmy tam jeszcze słowo le pub. To jest potoczne wyrażenie, którego jednak bardzo często się używa, a pełna forma to le publicité, którego byście nie użyli, oba znaczą reklamy. A że reklamy nas otaczają dzisiaj na każdym kroku i być może właśnie a nawet w tym filmie gdzieś tam wam jeszcze reklama przerwie oglądanie, na to już nic nie poradzimy. Żyjemy wśród reklam, no ale za to mamy to wszystko za darmo. Szeroki temat, można się rozwodzić. A my nie rozwodzimy się, tylko wracamy do obrazka i tłumaczymy już cały. Gra. Zapłać 2,99, aby usunąć reklamy. Ja odłączam Wi-Fi. Gra nie jest z tego faktu zadowolona. Przechodzimy do obrazka drugiego, czyli z naszym Carlo, le calmar. I co mamy napisane? Plus je grandis, plus je comprends ce type. Nie zdziwcie się, że czytam trochę szybko, ale naprawdę rzadko Francuz powie plus je grandis, plus je comprends. Raczej sklejają to ze sobą, mówiąc plus je grandis, plus je comprends. I trudno. Musimy się z tym liczyć i to jest właśnie powód, dla którego staram się czytać w sposób najbardziej zbliżony do tego, co usłyszycie od Francuzów. Zwróćcie jeszcze uwagę w kwestii wymowy na ostatnie słowo. Słowo type. Pamiętajcie, że litera y we francuskim brzmi tak jak i. Więc w takim słowie jak to wiecie, że czytamy type. A jeśli mielibyśmy na przykład takie słowo jak to, które teraz widzicie na dolnej części ekranu, to tam traktujemy to tak, jakbyśmy traktowali in. A więc tak jak mówicie information, informacja, tak tutaj też powiecie syndrome. Aby w pełni zrozumieć ten mem, trzeba znać wyrażenie, które tak możemy zapisać. Plus coś tam, coś tam, jakaś czynność. Plus znowu jakaś czynność. Po polsku im więcej coś robię, tym więcej coś się dzieje, albo tym bardziej coś się dzieje, no bo słowo plus to może być i więcej, i bardziej, więc na polski już to tłumaczymy różnie, zależnie od kontekstu. No i jest to ta rzadka sytuacja, gdzie jednak w środku się znajdzie przecinek. Wow, Francuzi rzadko używają przecinków. Tu go użyją. Przykład zdania z tą konstrukcją. Plus j'étudie, plus j'ai envie de continuer.
Im więcej się uczę, tym bardziej chcę robić to dalej. Kontynuować. W obrazku jest użyty czasownik comprendre. Musicie go koniecznie znać, znaczy rozumieć. Jeśli jeszcze Wam się miesza jego odmiana, poćwiczcie. Jeżeli nie macie gdzie sprawdzać odmian, jeśli wpiszecie w internet, jestem pewien, że znajdziecie wiele stron, na których te odmiany się znajdują. Jeśli się uczycie języka na poważnie, musicie takie strony mieć gdzieś pod ręką, na przykład w ulubionych zakładkach na przeglądarce. A na końcu obrazka było użyte ce type, czyli ten typ, ale też ten gość. My po polsku czasami też powiemy uważaj na tego typa. Francuz też może powiedzieć w tym przypadku ce type, czyli mówiąc o człowieku. Fajnie jest to wiedzieć. I właśnie to użycie jest w tym obrazku. Czyli im jestem starszy, tym bardziej rozumiem tego typa. Et vous, qu'est-ce que vous en pensez? Vous pouvez me dire ça dans les commentaires. A kolejny obrazek. Quand quelqu'un regarde ma copine et que je veux montrer qu'elle est à moi. Zwróćcie uwagę na przejście na samym koniuszku. Est à moi. Mała rzecz. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie Języki Proste i oglądacie memy, które tam regularnie wrzucam, wiecie pewnie, że te memy bardzo często podobnie się zaczynają, czyli kiedy coś tam, coś tam i kiedy coś. To jest właśnie ta konstrukcja. Ważne jednak, żeby pamiętać, że to drugie kiedy to już nie będzie quand. To ważne. To drugie kiedy to que. I naprawdę tak ta konstrukcja wygląda. Zresztą zwróćcie uwagę, jak to wygląda w tym obrazku. Mamy quand, ale potem już mamy que. Do pełnego zrozumienia będziecie potrzebowali tego czasownika, czyli montrer, pokazywać. I znów możecie sami odgadnąć w ramach ćwiczenia, jak pokazywać coś komuś. Od razu wstawiamy coś, quelque chose, a potem wstawiamy a i dopiero po tym a znajduje się ktoś, à quelqu'un. Ważne jest uczyć się czasowników od razu z dopełnieniami. Wycinek tego, co się pojawiło w tym memie, wrzućmy tutaj, to, co się pojawiło na końcu. Elle est à moi. To jest pewien sposób, jeden z kilku, na to, aby powiedzieć, że coś należy do nas, do ciebie, do niej, do nas i tak dalej. Czyli najpierw mówimy tę rzecz, na przykład tutaj elle, ale to może być cet objet, ten przedmiot. Mówimy jest, czyli e, dajemy a i wskazujemy osobę, tylko pamiętajcie, aby użyć tutaj zaimka akcentowanego. Tak to się nazywa. Czyli est à moi, est à toi. Est à lui, est à elle. Est à nous, est à vous, est à eux, est à elles.
Mamy wszystkie osoby. Przypomnienie tych zaimków. Na końcu tłumaczymy obrazek. Gdy ktoś patrzy na moją dziewczynę, a ja chcę pokazać, że ona jest moja. Jeśli uczy Wam się miło, będę wdzięczny, jeżeli zostawicie pod tym filmem ocenę pozytywną. Pomaga to temu filmowi trafić szerzej i mojemu kanałowi przetrwać. Dzięki. A teraz mierzymy się z taką dyskusją, z taką wesołą dyskusją. Tu mamy trochę więcej czytania. Mon amour. Oui, bébé? Je t'ai laissé 20 euros sur la table pour que tu achètes un manteau pour le chien. S'il te reste de l'argent, tu peux t'acheter une bière. Ok. Zobaczcie ten fragment, który teraz podkreślamy. Możecie mieć taki nawyk, że chcecie przeczytać je te laissé, ale prawda jest taka, że czytamy to je t'ai laissé. I naprawdę mało prawdopodobne, że usłyszycie je. To słowo je zawsze się skleja. Zobaczcie to, to jest poniekąd to, o czym mówiliśmy na samym początku. Mieliśmy kwotę, którą trzeba zapłacić, aby usunąć reklamy. Tutaj też 20 euros. Ostatnia litera przechodzi do słowa euro, czyli euro. I uważajcie, żeby nie powiedzieć ero przez e, bo to jest bohater, jak heros. My mówimy y, euro. Coś podobnego do naszego y. I na końcu tej części o wymowie, zobaczcie to słowo. Mamy tam na początku mon, otwarta głoska mon, a potem to, bo e, a, u czytamy zawsze jak o, czyli manteau. Kolejny czasownik, który dzisiaj jest tym niezbędnym, to laisser, czyli zostawiać albo pozwalać. Zostawiamy coś komuś, dokładnie tak samo jak robiliśmy dotąd. Myślę, że widzicie te analogii, to czujecie, że tak jest bardzo często we francuskim. Fajnie to wyczuwać na pewnym etapie nauki, że kiedy chcecie dać coś komuś, to będzie to a i tego kogoś podajemy, a to jest niezbędne, aby później używać zaimków i mówić: zostawiam tobie, ja zostawiłem jej, a ona zostawiła mi i tak dalej. Abyś kupił, pour que tu achètes. Wiecie, że można powiedzieć pour acheter, aby kupić. Krótko. Czyli jeżeli bezokolicznik pojawia się po pour, nie ma kłopotu. Jeżeli jednak chcemy tam formę odmienioną wstawić, to my musimy jeszcze dać que. Pour que i wstawiamy odmieniony czasownik, na przykład pour que tu achètes. Natomiast pamiętajcie, że wtedy musi być użyty tryb łączący. O tym się jeszcze nie uczyliśmy, to jest trochę trudny temat. Podlinkuję teraz w rogu, jeżeli nie zapomnę. Jeżeli zapomnę, niech mi ktoś przypomni w komentarzu, dzięki.
Żeby podlinkować w rogu film do całego tego tematu, osobnego filmu na ten temat, jeżeli jesteście zainteresowani, ale jeżeli Wam się nie śpieszy, to spokojnie w tej serii też, mam nadzieję, do tego małymi kroczkami dojdziemy. Więc na przykład pour être, aby być, bezokolicznik, ale jeżeli odmieniamy pour que tu sois, abyś był. Nietypowa forma. A w naszym obrazku forma wygląda zwyczajnie dlatego, że pewne czasowniki mają taką samą. No i dlatego Wam się to nie rzuciło w oczy. No i mieliśmy jeszcze taki fragment. Tu peux t'acheter une bière. Możesz kupić sobie piwo, tak jakby możesz tobie kupić piwo. Ta konstrukcja brzmi tak, jak my je robimy. No i cały obrazek. Kochanie, tak skarbie, zostawiłam ci 20 euro na stole, abyś kupił ubranie dla psa. Jeśli zostanie ci pieniędzy, możesz kupić sobie piwo. Okej. Przy okazji zobaczcie, że mamy il te reste. To jest dokładnie to, o czym mówiliśmy niedawno w odcinku o konstrukcjach bezosobowych. Teraz czytamy taką reklamę. Ona jest trochę trudniejsza do zrozumienia. Spróbujcie się zmierzyć. Faire croire que vous y étiez ne coûte que 3,99 euros. Pamiętajcie, że do słowa i przechodzą końcówki z chociażby zaimków, bo one są często przed tym słowem, czyli vous y étiez. To jest charakterystyczne. No i ten obrazek, jak wspomniałem, jest trudny do przetłumaczenia, dlatego znów małymi kroczkami. Faire croire. Mieliśmy już odcinek o słowie rendre i faire. 28 bodajże coś w tym stylu. No i to jest właśnie to, czyli sprawić, że uwierzy, uwierzysz. No nie ma tutaj tej osoby, ale ona w tym komunikacie jest później, dlatego tutaj nie jest to takie ważne. A co to za słówko i? Skąd to i się w ogóle bierze? Mogliście po prostu kojarzyć, że to jest znaczy tam. Na przykład j'y suis toute la nuit. I to właśnie będzie i w naszym komunikacie. Będzie znaczyło tam. Ale idziemy dalej. Mamy potem ne coûte que. O tym też się uczyliśmy. Zobaczcie, że język jak puzzle łączy się i tworzy nam jeden cały obrazek w postaci tego obrazka, który tłumaczymy. Ne coûte que znaczyło kosztuje tylko, bo pamiętacie n przed, k po czasownik i daje nam to znaczenie tylko. No i tłumacząc cały obrazek, sprawienie, że uwierzysz, że tam jesteś, kosztuje jedynie 3,99. I reklama kubka z olimpijskim logiem.
Czytamy kolejny. Mes parents, on t'a acheté un nouveau lit. Moi. Mais je voulais un nouveau PC gamer. Mes parents, oui, c'est pour que tu puisses continuer de rêver. No i mamy śmiejących się rodziców w postaci wilków. Mamy on t'a acheté. To jest czas passé composé, o którym będziemy się uczyć, zdradzę wam, lada moment, w ciągu najbliższych dwóch odcinków. Kupiliśmy ci. Ale potem mamy je voulais i wy już wiecie, że kiedy chcecie powiedzieć chciałem czy chciałam, zawsze używacie imparfait, bo tak po prostu już jest. Mieliśmy potem pour que tu puisses i to jest właśnie to, o czym tak się złożyło, przed chwilą wam powiedziałem jako ciekawostka, że mamy tutaj ten tryb łączący. I puisse to jest właśnie móc w trybie łączącym. Jak przetłumaczylibyście continuer de rêver? Podpowiem wam, że rêver znaczy marzyć albo śnić. Czy w takim razie to znaczy kontynuować śnić? Wciąż śnić. Tak najlepiej tłumaczyć to continuer. A więc rodzice mówią, kupiliśmy ci nowe łóżko. Ja, ale ja chciałem nowy komputer gamingowy. Rodzice? Tak, to po to, abyś mógł wciąż śnić. Kolejny obrazek. Quand tu te fais flécher, mais que ton ange gardien passe au même moment. Zwróćcie uwagę na te trzy słowa jedno po drugim. Przeczytajmy je jeszcze raz wolniej. Ton ange gardien. Mamy wszystkie trzy głoski nosowe. Najpierw tak, gdzie musimy zrobić całus, czyli ton, potem otwarta, ange, a raczej nonge, bo jeszcze literka N z poprzedniego słowa przechodzi, i na końcu gardien. To znaczy twój anioł stróż. Co to będzie tu te fais flécher? To będzie dajesz się sfotografować, bo mamy taką konstrukcję tu te fais i podajesz bezokolicznik. I to jest dajesz się. Mieliśmy w tym obrazku passer. To ma mnóstwo znaczeń, ale tutaj mamy przechodzić, przejeżdżać, przelatywać, czyli nieważny środek transportu, a ważna ta czynność, którą sobie wyobrażacie. Na przykład elle passe à côté de ma maison. Ona przechodzi koło mojego domu. Chaque jour. Codziennie. Chociaż wiecie, że passer też może znaczyć spędzać czas. Passer le temps. Par exemple, comment tu passes cette semaine? Jak spędzasz ten tydzień? No i na końcu koniecznie musicie znać le même, czyli ten sam. Le même endroit to samo miejsce, ale la même occasion, czyli jeżeli żeński, no to dajemy oczywiście la, no i domyślacie się, w liczbie mnogiej też to działa, wtedy jeszcze s dodajemy do słowa même. Les mêmes personnes, ci sami ludzie.
A obrazek znaczy, kiedy dajesz się sfotografować przez fotoradar, ale gdy twój anioł stróż przelatuje w tym samym momencie. Dzięki, że wpadliście. Mam nadzieję, że wiele się nauczyliście. Zapraszam Was do pozostałych odcinków na kanale, a w przypiętym komentarzu link do całej playlisty. Zapraszam na kolejny raz. À la prochaine!